Ostatnio zakończyły się mecze grupowe Polaków. Oznacza to też, że skończył się mój konkurs. I co? Takie krótkie info, przez ten okres napisaliście tylko cztery komentarze. I tak stwierdziłem, że no, patrzę, patrzę na te komentarze, no nikt nie trafił. Więc stwierdziłem, że tak, są tylko cztery komentarze, więc żeby nie zostawić Was bez niczego, stwierdziłem, że zrobimy w ten sposób, że dla każdego z Was będzie po prostu paczka. Także cztery takie paczki, dla każdego po jednej. I co? I tam obiecałem Wam po około dwudziestu do trzydziestu kart Panini, więc damy po trzydzieści kart Panini z różnych serii. Jest też trochę tych nowszych i Toppsa. Hmm. Więc po trzydzieści kart Panini oraz po pięć autografów losowo dodanych. I teraz tak, kto napisał wtedy ten komentarz? Te cztery osoby w opisie i w pierwszym komentarzu, w zasadzie bardziej w pierwszym komentarzu powinny być mój mail do mnie oraz link do mojego Instagrama i albo napiszcie do mnie na maila, albo właśnie na tego Instagrama, gdzie komu jest wygodniej. Po prostu wiadomość tam ze swoim adresem i ewentualnie tyle. Jak coś przesyłka oczywiście pocztą, postaram się wysłać w przyszłym tygodniu. Chociaż zobaczę, jak to wszystko idzie. I co? Dzięki za udział. Elo.